Cześć. Dziś jesteśmy w Wambierzycach na odpuście. Takim święcie. Dziś jest poniedziałek. Wieczór, leje deszcz. Trochę zimno, ale zaraz wam pokażę, jak siedzimy. Babcia Krysia! Cześć, Danusia! Dziadek, pochyl się trochę! Cześć! Mama, tata, ta. Dalej, no, no. Teraz pokażę... Teraz zejdę niżej, pokażę orkiestrę i Maćka. Tam orkiestra gra. Dziewczynka w dreadach. Y, o. Tam dalej, o, Maciek, o. Naprawia. <laughs> Różni ludzie, mama, tata, babci, dziadki, o, babcia wstała, tam są pani. To jest ten, tak, wszystko ładnie, pięknie. Tylko pogoda. Okropnie. Patrzcie, jak leje. No, okropnie, nie? To teraz pokażę jeszcze wszystko, no. Tutaj. Tutaj Maciek na dole. I tak to wszystko wygląda. Dzięki. Narka.